Salahdine Parnasse przed galą X T B K S W colosseum dwa. No witamy w Polsce. Jak te emocje tutaj? Zaczynam wszystkie wywiady, no bo wiemy, że im bliżej tej gali, która jest dość wyjątkowa, no to te emocje chyba większe.
Euh, Salahdine Parnasse, euh, quelques jours avant le grand événement du M M A euh, en Europe, c'est comment tes émotions euh, de jour à jour, elles montent euh, encore?
Euh, Dzień dobry Polska. <laughs> Ouais, bah voilà, je suis pressé. Je suis pressé de combattre samedi. En tout cas, euh, voilà, je me suis bien préparé et puis, euh, puis voilà.
E, Tak, e, rośnie, rośnie emocja p- pomału, ale jestem, ba- robię bardzo dobrą e, przygotowanie i zrobię dobry show w, w sobotę.
No tak zacząłeś ten wywiad, że spytam, jak tam idzie nauka jakichś polskich zwrotów, bo widzę, że całkiem nieźle.
Ok. Maintenant, tu as commencé à apprendre quelques mots en, en polonais, ça avance bien?
Euh, doucement, doucement. <laughs>
Pomału, ale, ale dobrze.
No trudny język, więc, więc wybaczamy. No, to co ten temat, który gdzieś tam cały czas był podgrzewany, czyli te testy antydopingowe. Pomijając już waszą walkę, czy ty w ogóle jesteś za tym, żeby, żeby takie testy obowiązywały?
Ok. Euh, pour les tests euh, anti, antidopage, on revient sur ça. Est-ce que tu es, tu es, tu es pour euh, faire les tests?
Moi, comme je l'ai dit, j'ai- je suis pour pour faire les tests. Moi, je sais que euh, voilà, je m'entraîne, je m'entraîne dur. C'est que le travail qui paye. Donc, je suis pour faire les tests, mais Marianne, apparemment, a, a des difficultés euh, de faire aussi les tests en, en France. Donc, euh, je pense que lui aussi doit faire les, doit faire les tests, que je pense que lui, il n'est pas, il est pas très commode.
E, Tak, ja się zgodziłem, żeby, żeby robić e, testy. Bardzo, ch- bardzo, bardzo chcę, bardzo, bardzo chciałem i chcę, żeby Marian też przyjechał do Francji i zrobił testy we Francji, ale chyba on nie bardzo chce.
No właśnie chciałem spytać o tą Francję, no bo wiemy, że gdzieś tam K S W być może się, się przymierza, do, żeby zaatakować ten francuski rynek, ale no z tego co słyszy, słychać, gdzieś tam są jakieś zmiany, jakieś licencje, komisje. Jak to wygląda organizacyjnie z tymi galami we Francji?
Ok. Euh, le K S W, il pense à venir en, en France, mais il a écouté qu'il y a des commissions, euh, je sais pas quoi, en France qui euh, difficultent le- que les organisations viennent en France. Tu es au courant de ça ou pas?
Bah, franchement, je suis pas du tout au courant. Moi, je reste focus sur, euh, sur l'aspect, l'aspect du combat. Voilà, mon, euh, moi, mon rôle principal, c'est de combattre. Après, euh, tout ça, je suis, je suis pas du tout au courant.
Nie, nie jestem na bieżąco, co się dzieje teraz e, tam. Ja bardziej się skupiam na, na siebie, na swoją walkę i naprawdę nie wiem, o co chodzi.
No to w, w takim razie o tej walce chwilę możemy porozmawiać, mimo że już chyba wszystko właściwie zostało powiedziane, no ale jak, jak myślisz, jaki będzie przebieg może tej walki? No bo Myślę, że możemy się szykować na pięć rund, czy, czy, czy wręcz przeciwnie?
Euh, comment tu penses que ce combat va finir? On peut attendre euh, vingt-cinq minutes de combat ou euh, tu penses que ça va finir euh, plus tôt?
Bah, tout va dépendre de, de, de nous deux. Donc, euh, moi, j'ai dit euh, T K O au troisième round. Donc, euh, j'espère euh, finir le combat avant, avant, euh, avant les cinq rounds. Après, lui, il a un bon cardio, j'ai un bon cardio. Donc, euh, peut-être ça va finir euh, au cinquième round, peut-être avant, ça dépend.
E, To zależy, jak, będzie, jak, jak będziemy w dwójkę walczyć. E, Ja, ja, ja mam dobre cardio, on ma dobre cardio i zobaczymy w, w sobotę, jak będę przebieg tej walki. Ja, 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 ja mówiłem w wywiad wcześniej, że to będzie trzecia runda, ale, mm, ale nie, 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 myśl, nie będę myślał, żeby robić na wszelką, na wszelką cenę, żeby go skończyć. E, Może być dwadzieścia pięć minut walki i może, może skończyć przed czasem, to nie wiem.
No to spytam jeszcze, dzisiaj w Polsce obchodzimy Dzień Dziecka, więc chciałem tak podpytać, jak wyglądało gdzieś tam twoje dzieciństwo, kim chciałeś być, jak byłeś dzieckiem i ulubiona potrawa z dzieciństwa.
Ok. Et, mais- mais aujourd'hui, c'est le- la fête des enfants. Euh, comment ça, ça a été te- ton enfance? Euh, qu'est-ce que, que tu as voulu être euh, qui en enfance? Et c'est quoi ton plat préféré d'enfance?
Bah, en tant que, en tant qu'enfant, quand j'étais plus jeune, euh, j'aimais bien, j'aimais bien le sport de combat, donc euh, je me consacrais au sport de combat. Et euh, j'aimais bien aussi m'amuser, donc euh, pour moi, pour moi, c'est important. Et je souhaite à tous les enfants de, de s'amuser aussi et euh, de créer des bonnes émotions avec, euh, avec les personnes avec qui, euh, avec qui vous jouez. Donc, euh, donc voilà. Et mon enfance à moi, c'est bien, c'est très bien passé.
Ok. Et ton plat préféré d'enfance?
Mon plat préféré d'enfance, euh, pff, je dirais des pizzas, hein. <laughs>
Jak słyszeliście, moja najlepsza potrawa to, to pizza. Jeśli chodzi o dzieciństwo, bardzo lubiłem sportach walki. Oglądałem, oglądałem ze swoją tatę dużo filmach o sportach walki. E, No ja moje dzieciństwo bardzo dobrze przypominam. Miałem bardzo długo, dużo kolegów, bawiłem się e, na osiedlu z, z moich chłopaki z osiedla i mam, miałem bardzo dobrą dzieciństwo.
To dopytam, jacyś tacy idole filmowi, czy, czy właśnie w sportach walki?
Est-ce que tu avais des idoles de sport de, de combat en film quand tu étais petit?
Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude Van Damme, Bruce Lee, <laughs> voilà.
No to nie trzeba tłumaczyć chyba.
Mam jeszcze takie pytanie taktyczne a propos koncentracji, no bo będzie kilkadziesiąt tysięcy osób. Czy to nie będzie cię dekoncentrowało?
Euh, à propos de la concentration pour le combat, il y aura une, une dizaine euh, de milliers de, de spectateurs. Est-ce que ça va te déconcentrer?
Non, moi je reste, je reste focus. Après, c'est bien qu'il y a, il y a tant de spectateurs. C'est bien pour les M M A, c'est bien pour nous. Donc, euh, donc voilà, après, il faut, faut faire le travail euh, dans la cage. Donc euh, moi, je reste, je reste très focus euh, quand je combats. Pour moi, le plus important, c'est euh, c'est le fight. Donc, euh, donc voilà, faut pas tout mélanger.
E, Tak, nie, nie, to ja bardzo się cieszę, Że jest tyle, tyle będą ludzi na stadionie, bo ja się, my, my robimy to dla nich, to jest dobre dla nas, dla M M A. A, a ja jak to wchodzę w klatki, to ja wejdę do swojego Matrixa i myślę tylko o walkę, ja i swój przeciwnik i nic więcej mnie ten.
Ja jeszcze mam takie pytanie, no nawiążę do tego, co kolega wcześniej a propos propozycji Mariana Ziółkowskiego, a propos tego dopingu, żeby było jasne, Marian Ziółkowski powiedział, że to jego pytanie było takie bardzo delikatne i nie miało nic negatywnego. On po prostu życzył by sobie, być może nawet by chciał, żeby zawodnicy coś takiego przed walką robili, pokazywali takie badania. Być może wtedy bardziej by było w sposób wszystko przejrzysty, więc on bardzo podkreślał to, że to było pozytywne pytanie, nie negatywne.
Okay.
Żeby to było dobrze zrozumiane.
Okay. Euh, Marian, euh, quand il a parlé des tests antidopage, euh, c'était pas, euh, il n'a pas dit ça négativement. Genre, euh, il a dit juste pour que, que les combattants du K S W montrent qu'ils sont, ils sont clean et tout.
Lui-même, il sait que les combattants du K S W sont pas, sont pas clean. Non, je pense que, je pense qu'il, voilà, il dit n'importe quoi. Et voilà, je pense que le plus clean, le plus clean euh, ici, je pense que c'est moi. Voilà, donc, euh, donc je sais même pas pourquoi il dit ça. Il a sorti ça des excuses, il a sorti des excuses. euh, Voilà, il a voulu, euh, il a voulu se montrer, je, je pense. Donc euh, voilà, de toute façon, euh, s'il veut faire un test, moi je suis ouvert à faire le test, il hein, n'y a pas de problème. Euh, j'ai déjà dit, le test, moi je le fais quand, euh, quand il veut. Moi, je sais que, je sais que je suis bien. Mais il faudra qu'il fasse de même aussi euh, quand il va venir en France. Après, euh, faire le test euh, au K S W, euh, franchement, euh, voilà, ça en vaut, ça en vaut pas la peine, hein, ici. Hein. <laughs>
Okay. E, on, on sam wie, że dużo zawodników w, w, w K S W e, biorą, biorą takie rzeczy. Najbardziej czysty w tej organizacji myślę, że to ja. Ja, ja się zgadzałem, żeby, żeby robić test antydopingowy. On, ja myślę, że on szuka wymówki, ale jak on bardzo, jak on bardzo chce, to ja też bardzo chcę, żeby zrobimy to i w Polsce, i potem on przyjdzie do Francji i zrobimy to we Francji.
No to na koniec ja bym chciał zapytać jeszcze, czy gdyby mistrzem dalej był Mateusz Gamrot w, w kategorii lekkiej, to czy też byś chciał ten walki o drugi pas?
Euh, si euh, si euh, c'était toujours Gamrot, le champion du soixante-dix, est-ce que tu as voulu toujours attaquer cette ceinture?
Mais bien sûr, je suis là pour, euh, je suis là pour, euh, pour combattre les, euh, les, les personnes fortes. Donc, euh, si Gamrot aurait été le champion de soixante-dix kilos, j'aurais jamais refusé. J'aurais, j'aurais accepté euh, quoi qu'il arrive. Voilà, cette deuxième ceinture, je la veux, je la veux depuis longtemps. Donc, euh, donc voilà, je suis pas là pour choisir euh, mes combats. J'ai jamais choisi un combat de ma vie. J'ai- On m'a toujours euh, imposé les combats, même au K S W. On m'a dit, t'affrontes euh, euh, Cornic, Euh, t'affrontes euh, Zombie, t'affrontes. J'ai toujours dit oui. Martin, il, peut, il pourra vous le dire. J'ai jamais choisi un combat. Toujours, euh, toujours été OK pour affronter, affronter les personnes qu'on me demande.
E, oczywiście, że, że tak. E, Ktokolwiek to będzie w mojej drodze do mojego marzenia, ja bym chciał walczyć z nim. Chciałem mieć taki, taki nazwisk jak Mateusz Gamrot. Ja nigdy nie odmawiałem żadną walkę. Jak K S W mnie proponowali Kornika, czy Zombie, czy jakikolwiek zawodnik, nigdy nie, nigdy nie wybrałem i możecie zapytać Martina o tym.
A patrząc na to, jak teraz robi, radzi sobie Mateusz Gamrot w U F C, czy uważasz, że ma potencjał, żeby gdzieś tam zdobyć ten pas mistrzowski?
Et quand tu vois les performances de Gamrot euh, en, en, à l'U F C, tu penses qu'il peut avoir la ceinture du soixante-dix kilos?
Oui, je pense, non. Je pense qu'il peut, qu'il peut avoir vraiment le, la ceinture de soixante-dix kilos. Gamrot, il a un bon niveau, il a montré. Et moi, ça fait, ça me fait plaisir qu'il y a des combattants comme, comme Gamrot qui était au K S W, qui brille, qui brille à l'U F C. Voilà, c'est un, c'est un très beau combattant. Donc, euh, donc voilà, grosse force Gamrot, on est ensemble.
Tak. E, Myślę, że te, myślę, że tak. Ja bardzo się cieszę, że są taki e, za, zawodników, e, z K, którzy byli w K S W i oni, e, oni teraz e, robią taką dobrą robotę dla, dla, K, dla, K S, dla siebie, dla K S W i dla nas, jako zawodników K S W.
No dobrze, no to dziękujemy w takim razie i życzymy powodzenia w sobotę i widzimy się jutro na ważeniu.
Bonne chance.
Ok, on se, on se revoit demain sur, dans la pesée.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Dziękuję Polska. Et thank you Polska for, for support for me. <laughs>
Merci.
Dzięki bardzo.
Merci.